Dinant, położone nad rzeką Moza w południowej Belgii, to miasto, które zachwyca wyjątkowym urokiem i malowniczymi krajobrazami. Charakterystyczną wizytówką jest imponująca cytadela górująca nad miastem, do której można dotrzeć kolejką linową lub pokonując czterysta osiem schodów. Z jej murów roztacza się niezapomniany widok na okolice. Tuż obok znajduje się katedra Notre Dame, znana z wyjątkowej architektury i strzelistej wieży. Dinant to także miejsce narodzin Adolfa Saxa, wynalazcy saksofonu. Muzeum poświęcone jego życiu i twórczości to obowiązkowy punkt zwiedzania. Okolica oferuje również malownicze trasy wzdłuż Mozy, idealne na spacery lub rejsy. Dinant słynie z lokalnych specjałów, takich jak flamandzkie piwo i Couque de Dinant, tradycyjne miodowe ciasteczka. To idealne miejsce na jednodniową wycieczkę pełną historii i piękna.